Peggy 7.
I am the raptor, I'm the destroyer, I am the
Witajcie, z tej strony Scorpion. Oto gra Need for Speed Most Wanted.
Autolog alert.
Na początek zobaczymy rekomendację autologu. O, brakuje tylko sekunda. No spoko. A tu? Troszkę jeszcze jest do zrobienia. O ile w ogóle zrobimy to. To weźmiemy sobie ten autolog. Mamy go dodany. I co jeszcze? Dobra wiadomość jest taka, jeśli chodzi o wyścigi. Wspominałem wcześniej, bodajże w poprzednim odcinku, o właśnie tym wyścigu, tej trasie The Gateway. Jak widać, udało mi się ze srebrnego zrobić na złoty, czyli pierwsze miejsce i uzyskać 194 km, czyli tyle mniej więcej, ile trzeba na tamtej trasie. Powiem szczerze, że troszkę się męczyłem z tamtą trasą. Nie wiem, z 15-20 razy próbowałem do niej podejść, ale udało się. Ale musiałem naprawdę nieźle zupgrade'ować samochód. Ten. I udało mi się tym. Właśnie tą Lamborą. A propos modyfikacji, upgrade'ów, dostosowanie. Udało mi się wszystkie tu uzyskać, bynajmniej opony. Jeśli chodzi o opony, nitro. Tak samo podwozie. Również nadwozie. Tak samo i skrzynia biegów też. Czyli można powiedzieć, tą furę mamy w pełni zupgrade'owaną, zrobioną. No, naprawdę jest niezła. Ma spoko osiągi i ogólnie jest dość dobra. Ale zapewne to nie koniec, bo są o wiele lepsze samochody.
Oczywiście trzeba brać pod uwagę coś takiego, że tu w tej grze jest sporo pojazdów i każdy pojazd nieco inaczej się prowadzi i jest troszeczkę jakby do czego innego, że tak powiem, przystosowany, bo na przykład ta fura najlepiej naprawdę nadaje się na drogę typowo takie asfalt. Ciśniesz prosto, prawie nie ma zakrętów, lecisz jak demon. Ale są też auta, przykładowo, no nie wiem, zaraz zobaczmy jakie, bo tutaj są tylko nazwy, a nie ma podanych w postaci graficznych elementów. No nie wiem, taki na przykład może Land Rover, Range Rover, czyli widzicie, pojazd typowo do terenu, a do wyścigów się nie nadaje. To jest tylko przykład, ale konkretny. Jeśli chodzi o Most Wanted, brakuje nam tych dwóch. W tym odcinku jeszcze nie zrobię Most Wanted, żeby zdobyć Pagani Huayra, ale myślę, że weźmiemy sobie Bugatti Veyron Super Sport. Zmienimy auto na tą chwilę. Bugatti Veyron Super Sport bierzemy. No i wybierzmy sobie tutaj, skąd będziemy, że tak powiem, startować. Callahan Industrial, Beltway Center i McLean. To mi się kojarzy, albo z tego co pamiętam, gdzieś tam koło miasta, ale gdzieś tam w jakichś fabrycznych miejscach, a nie jestem pewny. Dobra. Co za różnica skąd? Niech będzie to. No i mamy Bugatti Veyron Super Sport. Tak się prezentuje wózek. Naprawdę nieźle. Jeden z najdroższych, czy bardzo drogich samochodów świata. On jest bodajże, z tego co nawet ostatnio czytałem w internecie, On jest na czwartym lub piątym miejscu najdroższych samochodów świata. Nieźle. Kosztuje paręnaście milionów dolarów. Nie pamiętam dokładnie, ale no jest drogi. Dobra. Rekomendacja autologu? No chwilowo nie mamy. Dostosuj auto. Jak widać nic. Wszystko puściutkie. Czyli trzeba zacząć wyścigi. No dobra. To zaczynamy od tego Stopping Power. Rozpoczynamy wyścig. No i mamy na dzień dobry gliny.
Copy that. Advise of suspect details.
3 okrążenia, 4 tylko fury.
I'm updating MDC with pursuit status.
Jeśli chodzi o zakręty, no właśnie, ten pojazd jest, jak widzę, bez upgrade'ów, no ciężko się nim skręca. A w tym wyścigu są dwa takie konkretne. Ten już jeden mieliśmy i drugi jeszcze będziemy mieli.
10-4, units are en route.
Moja wina, przydzwoniłem. Przyznaję się, popełniłem błąd. Nie jestem przyzwyczajony do tej fury, więc podejrzewam, że ten wyścig mogę przegrać.
Dispatch, run vehicle descriptions and competition over.
Choć niekoniecznie, wszystko przed nami. No te cywilne fury. I hate these cars.
Watch for them changing lanes.
All units, you are now cleared for pit.
No przegięcie. What the fuck. Trzecie miejsce, nie ratuje mnie.
Dispatch, the number of vehicles is making it hard to coordinate. Can we confirm?
Co jest? Dzięki policjo.
No i ominąłem.
Copy that. We'll assign assistance as soon as possible.
Ta. Wtopa. I to totalna. Nie mogę tym samochodem się przyzwyczaić. No wiadomo. Gram, że tak powiem, dla was pierwszy raz tym samochodem. Dla was, bo ja wcześniej, no już kiedyś jak grałem w tą grę, no to grałem tym pojazdem, ale to było wieki temu. Ja już nie wygram raczej. A trzecie miejsce nie chcę. Wolałbym drugie lub pierwsze, żeby zdobyć modyfikację. Nara. Psiarnia.
10-4, you have authorization.
Kolczatki. No patrzcie, no. Kto mu kazał jechać, ten cywilny samochód? Miałbym drugie miejsce, a tak mam przez to czwarte. No super.
10-4, 1150.
No patrzcie, kolejny cywilny samochód. I tylko przegram przez te cywilne samochody. To jest takie głupie w tej grze. Kolejna kraksa. Nie no, początek trasy, pierwsza trasa, tą furą i lipa.
Copy that. We'll assign assistance as soon as possible. All units, use of spike strips is authorized.
Nie mam szans, żebym dogonił tego na pierwszym miejscu.
Over.
Będzie trzecie albo czwarte.
All units, spike strips can be used if required. Over.
O dziwo mam pierwsze, nie wiem na jak długo. No patrzcie, kraksa. Kto mu się kazał wpindolić? Akurat kiedy miałem okazję na pierwsze, no.
10-4, duty will authorize.
No ale jest drugie. Cywilne samochody. To jest porażka w tej grze. Nie jest źle, co prawda, drugie miejsce. Na chwilę to pominę. Nie ukrywam, troszkę nerwów zjadłem, ale przez takie głupie rzeczy.
Be advised, any unit in the pursuit perimeter to search for wanted vehicle.
Teraz musimy gdzieś się schować policji, żeby nas nie znalazła.
Call in all vehicles matching description.
Może tu.
Dispatch, we don't want to let this guy go. Perimeter required and additional units for a grid by grid. I'll be a last known, over.
All units in code 3 pursuit.
Dobra, uniknięto pościgu.
Vehicle has not been located. Return to duties until further notice.
Rekomendacja autologu się pojawiła. Drift tym pojazdem albo przejechać pod prąd. Weźmiemy sobie drift. Zresztą, co za różnica, które i tak przydałoby się zrobić jedno i drugie. Dostosuj auto, opony terenowe. I tu trzeba też co? Przejechać po bezdrożach. Bierzemy to. Czy coś jeszcze? Zastanawiam się, czy wziąć kolejny wyścig. A co tam? Bierzemy. Niech będzie ten. Sports Sprint. Dobra. Mamy wyścig kolejny. 7. pozycja, 5 km. Żadnych okrążeń. Powiem szczerze, no trochę ciężko się prowadzi tego Bugatti. Nie będę ukrywał. Thank you, civil car. Wszystko przez cywilne pojazdy. Jak mam być szczery, to tamta Lamboro o wiele, wiele lepiej mi się prowadziło. Była bardziej skrętna, w ogóle jakaś taka lepsza jak dla mnie. Może potem po upgrade'ach no będzie o wiele, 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 wiele lepszym pojazdem. Nie no, naprawdę ciężko mi się prowadzi. Te słupy niepotrzebnie tu, tak jak mówiłem, stoją. One takie trochę stoją, stanowią zagrożenie. Thank you. Dzięki, stary. Czwarte. Nie, nie, nie chcę czwarte.
W ogóle nie zakręca prawie ten samochód. Meta, drugie. Może być. No nawet nieźle bym powiedział. <laughs> Chwilowo pominę. Tu sobie staniemy. Silnik ma odgłos jak czołg. Teraz tak. Aha, to robimy. Trzeba za każdym razem dodawać po wyścigu? Chyba tak. Dostosuj auto. Opony. Tu dostaliśmy teraz wyścigowe. Ale w terenie się w ogóle nie będę nadawał ten samochód do niczego. Tu mamy drift. A tu mamy przejechać po bezdrożach. Co prawda sterowność i przyspieszenie nam się zwiększy. I to całkiem spoko. Sterowność. Czyli lepiej się będzie prowadziło ten pojazd. Tak sądzę, że to jest odpowiedzialne. Sterowność. Nie, co ja założyłem? Jakie fabryczne? Weźmiemy sobie chwilowo wyścigowe. I jeszcze jeden wyścig. Też średni Trailblazer.
Dobra. 4 pozycje i 7 kilometrów.
Code 3 authorized. Advise of progress. Over.
Może teraz zrobimy na pierwszym miejscu.
Dispatch 1150, my location crash.
Piękny drift. Ale to o niczym nie świadczy.
Backup has our new position.
Gliny.
Copy that. We'll assign assistance as soon as possible.
Nie mamy opon do pompowania ani nic. No dzięki, patrzcie, jak mnie wzięli we dwóch. Trzecia pozycja.
1044, still on you.
10-4, clearance approved.
Nie no, prędkość, przyspieszenie ten pojazd ma spoko. To trzeba mu przyznać.
Need backup to run parallel. Funnel.
Moja wina. Te uderzenie czwarte.
All units, you are cleared to attempt pit maneuver. Over.
Nie no, on jest podsterowny ten samochód.
Roadblock established, over.
To tak się mówi fachowo?
10-4, duty will authorize.
Podsterowny? Napiszcie mi. Chyba tak. To się w ogóle nie da. Fajnie, że to zauważyłem. Zakręcać tym pojazdem. Trzeci. Słabo.
These racers aren't going to pull over. We'll have to stop them.
Znaczy słabo, no może być, ale jak drugie bym zrobił, to już by było ok, no.
Watch your approach. They're playing rough.
Ale dogonić pojazdy tym samochodem jak najbardziej się da.
1150, 1150, racers just crashed.
Ma przyspieszenie niezłe, prędkość też.
Stop.
Drugie? Okej. Prawie byłoby pierwsze. Chwilowo to pominę. Co, uciekamy gliną?
Dispatch, race is finished. I'm continuing my pursuit.
No oczywiście.
Copy that.
Co on zrobił, ten cywilny pojazd? Wjechał we mnie po prostu jak w szmatę.
Roadblock successful. You stop
Wow. A mi się spadło. I nie powinni mnie tu ścigać, bo byłem u góry, a nie na dole.
Suspect smashed. Oh no, he's still driving.
To jest jakiś kolejny moim zdaniem błąd gry. Bo co robią na dole, kiedy jestem u góry?
Dispatch, I'm closing on a 1044, but don't have backup. Can you get units to me?
No właśnie, dobre pytanie.
Over.
Copy that. Advise of location. Over.
All units in code 3 pursuit.
Dobra, uniknęliśmy pościgu.
Vehicle has not been located. Return to duties until further notice.
Dispatch, we've not seen the last of this suspect. We'll get another chance.
I teraz tak, dostosuj auto. Zobaczmy. Podwozie. Wzmocnione. To nam nieco spada, ale wytrzymałość daje. Bierem. Autolok. To weźmiemy. Potem inne. Ok. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!